W cieniu Pałacu Kultury imienia Józefa Stalina i w cieniu ustroju jego imienia polscy projektanci robili co mogli, by gonić świat. A mogli niewiele. Zaledwie ułamek efektów ich talentu trafiał do produkcji. Z magazynów Instytutu Wzornictwa wyciągnięto to, co najlepsze, uratowano i wystawiono w Muzeum Narodowym.
Piękno formy. Wtedy to była ta forma organiczna, która wtedy zagościła w, we wzornictwie. To były te opływowe kształty w ceramice albo wzory geometryczne.
Artyści, których młodość przypadła na lata P R L, walczyli z chronicznym brakiem drewna, plastiku czy szkła, ale i z chronicznym brakiem gustu decydentów. Trudno powiedzieć, co gorsze.
Wtedy przemysł nie był jeszcze gotowy, żeby te awangardowe, nowoczesne projekty zrealizować metodami przemysłowymi.
W tydzień wystawa ściągnęła kilka tysięcy zwiedzających. To muzealny ewenement. Nostalgia, nadrabianie zaległości w sztuce, a może moda? Wszystko to naraz skłoniło właścicieli tej warszawskiej kawiarni do właśnie takiego wystroju wnętrza. Tu rządzą linie faliste na cienkich, drewnianych nóżkach.
Ja bardzo lubię takie miejsca, w których czuję się jak u babci w domu i szukam takich miejsc. Mam kilka takich mebli w domu.
Chcieliśmy być nowocześni. Taki tytuł powinna nosić ta wystawa, a chcemy być nowocześni to motto tego miejsca pod Łodzią.
Dużo serca włożone w te rzeczy.
To świątynia współczesnego polskiego designu. Jak tam z jego kondycją?
Czy my jesteśmy ileś jednak lat za tym designem światowym?
Nie, nie, jesteśmy na tym samym poziomie. Czasami wydaje mi się, że nawet na lepszym.
Tej sztuki użytkowej na szczęście nikt w muzeum nie zamknie. Sprzedaje się świetnie. Michał Kwiatkowski, Wydarzenia.